Dźwięk syreny alarmowej i data dwudziestego października dwa tysiące dziesiątego roku na długo zapadnie w pamięci sianowian.
O godzinie ósmej Straż Pożarna w Koszalinie została zaalarmowana o pożarze gimnazjum w Sianowie na ulicy Piastów. Do działań zostały zadysponowane jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Sianowa oraz jednostki z Koszalińskiej Państwowej Straży Pożarnej. Na terenie akcji łącznie brało udział czternaście zastępów Straży Pożarnej, około pięćdziesięciu strażaków. Działania nasze polegały na ugaszeniu całego poddasza, które na, na budynku gimnazjum uległo spaleniu. Równocześnie z naszym alarmowaniem personel i dyrekcja szkoły przeprowadzili ewakuację uczniów i, i, i pracowników, także wszystko to odbyło się bardzo sprawnie i żadna osoba wskutek tego pożaru nie doznała żadnego uszczerbku. Nasze działania po ugaszeniu ognia polegają na dogaszaniu, równocześnie ewakuacji mienia z klas, które były zagrożone na piętrach poniżej palącego się stropu. Przyczyna pożaru jest nieustalona. Odnośnie przyczyn tego zdarzenia organa dochodzeniowe, czyli policja powoła grupę dochodzeniową, która sprawdzi, zbada całą sytuację i ustali, jakie były przyczyny tego pożaru. Na chwilę obecną również nieznane są skutki, czyli jakie straty wskutek tego pożaru doznała szkoła, gimnazjum, ponieważ na pewno będą to duże rzędy wielkości, dlatego trzeba sporządzić dokładne koszty szacunkowe.
Trzy godziny po wybuchu pożaru na nadzwyczajnej sesji radni podjęli decyzję o przekazaniu stu tysięcy złotych na najpilniejsze potrzeby, w tym na zabezpieczenie dachu i budynku. Może ogłosimy publiczną zbiórkę, bo gimnazjum to symbol Sianowa, zaproponował burmistrz Ryszard Wątroba.
Bo mówię, my tu już nie cofniemy czasu, ale możemy mówić emocjonalnie i owszem, bo przecież wielu z nas przeżyło swoją podstawówkę w tej szkole. No, miałem osobiście przyjemność pracować tam pięć lat, to, to, to zupełnie inaczej człowiek podchodzi tutaj, własne dziecko, prawda? Mówiłem już o tym.
Szkoła jakby ugaszona, ale akcja trwa dalej. Jak na tą porę już wieczorną, jak, jak wygląda sytuacja?
Mamy godzinę osiemnastą z minutami i do tej godziny można powiedzieć, że trwała główna akcja gaśnicza Straży Pożarnej. W tej chwili jeszcze na górnej części, na tej poddaszu całym, zostały zlokalizowane sześć małych zarzewi ognia, wprowadzony ponownie prąd wody i zostało to przelane jeszcze raz wodą. Z pomieszczeń klasowych odciążone piętra, woda spuszczona klatką schodową i na zewnątrz budynku zostało to wszystko wypuszczone, żeby jak najmniejsze obciążenie na tych stropach pozostało, na tych piętrowych, o, o którym mówimy. I będziemy dozorowali do ósmej rano. Akcja będzie trwała przez nas przynajmniej do godziny ósmej rano i będziemy tutaj czuwali na zmianę, wchodzili co chwilę na strop i sprawdzali, bo w powalonych elementach drewnianych zdarzają się jeszcze gdzieś malutkie ogniki, które powodują zadymienie i mogą spowodować ponowny pożar, roz-, rozprzestrzenienie się tego pożaru.
Także jeszcze cała noc przed wami.
Cała noc przed nami, ustaliliśmy, że do godziny ósmej rano trwa akcja gaśnicza i, i o godzinie ósmej będziemy się starali zamknąć tą akcję dopiero gaśniczą i podając koń-, końcowy meldunek do Szczecina. Jesteśmy w holu głównym prowadzącym na poddasze obiektu, gdzie powstał pożar, rozprzestrzenił się na całe poddasze. Spłonęło najprawdopodobniej źródło, źródło ognia poszło od elementu kominowego. Jest to, widać ten element nie do końca jakby izolacja była spasowana, a źródło ognia było przy podłodze. Prawo fizyki mówi, że pożar idzie zazwyczaj do góry, znakiem tego, że nie od, nie od poddasza, a prawdopodobnie ten pożar rozprzestrzenił się. Tu było zabudowane wszystko tunelem i poszło to od dołu do góry na poddasze i, i spowodowało To jest element starej hali, na której jeszcze była scena, gdzie odbywały się przedstawienia szkolne. Zawalił się całkowicie konstrukcja. Nasze drewno strzelało jak zapałki, powaliło się do środka. I tu są największe uszkodzenia całego, bo nawet na zewnątrz elementy gzymsu odpadły z murów nośnych. Ocena rzeczoznawców dopiero będzie wykonywana i wtedy na tej podstawie będzie można przystąpić do odgruzowania tego pomieszczenia. I widać, jak obleciały płyty gipsowe prawie że w stu procentach z całego sufitu, lampy wiszące na przewodach elektrycznych. Nieuszkodzona została centrala, antywłamaniowa centralka, która została w tym pomieszczeniu. Instalacja. Przepalony widać element stropu od poddasza. Tu musimy uważać, bo to jest całe poddasze w całej okazałości zniszczenia. Powalone, wypalone wszystko, co było możliwe. Elementy drewniane, wyposażenia szkoły zapasowe. Tak to wygląda, połamane konstrukcje. Skutkiem połamania jest to powalony komin, który się zawalił w trakcie akcji gaśniczej. Różnica temperatur spowodowała, że to zostało uszkodzone. Gaśnice były użyte przez obsługę szkoły w próbie gaszenia pożaru, także były pełne na pewno, bo przegląd widać po gaśnicach z, z datą ważności i proszkiem wysypanym przez pyszczek. Także gaśnice zadziałały, ale tu było za mało.